W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chciałabym podzielić się z Tobą dzisiaj orędziem, wiadomością, jaką dostał od Boga Ojca ksiądz Michel Rodrigue z Kanady. Jest to wiadomość 30 października 2018 roku. Jest to nie tylko wiadomość, ale zawiera ona obietnicę. Obietnica jest taka: niepokalane serce mojej córki Marii i Najświętsze serce mojego umiłowanego Syna Jezusa wraz z czystym sercem świętego Józefa będą tarczą waszego domu, waszej rodziny i waszego schronienia podczas nadchodzących wydarzeń. Myślę, że pora zapoznać się z tą wiadomością i z tą obietnicą. Przeczytam ci ją teraz. Tłumaczenie jest dosyć wolne z Google'a, ale myślę, że sens oddaje bardzo dobrze. Poniższa wiadomość jest wiadomością od Ojca Przedwiecznego do księdza Michela. Prosił, aby to przesłanie zostało natychmiast przekazane wszystkim dzieciom Bożym. Przesłanie Boga Ojca. Mój synu, słuchaj i pisz. Żądam, aby to przesłanie zostało przekazane wszystkim i wszędzie, gdzie głosiliście w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Przypomnij sobie tę noc, kiedy Ojciec Pio zabrał cię do nieba, abyś mógł zobaczyć świętą rodzinę. Była to nauka dla ciebie i dla ludzi, którzy cię słyszeli. Był to także znak, aby przypomnieć sobie noc, kiedy narodził się na świat mój umiłowany Syn Jezus. Pamiętajcie, jak mój ewangelista Mateusz napisał pod boskim natchnieniem Ducha Świętego, jak gwiazda zatrzymała się nad miejscem, gdzie narodził się mój Syn Jezus. To był znak dla mędrców. Dziś jest to znak dla was, dla wszystkich chrześcijan i dla wszystkich narodów. Święta Rodzina jest znakiem dla każdej rodziny i powinniśmy się na niej wzorować. Żądam, aby każda rodzina, która otrzyma to przesłanie, miała w swoim domu reprezentację Świętej Rodziny. Może to być ikona lub figura Świętej Rodziny albo stały żłóbek w centralnym miejscu domu. Przedstawienie musi zostać, obraz, figurka, żłóbek musi zostać pobłogosławione i konsekrowane przez kapłana. Gdy gwiazda, za którą podążają mędrcy, zatrzyma się nad żłóbkiem, kara z nieba nie dotknie rodzin chrześcijańskich oddanych i chronionych przez Świętą Rodzinę. Ogień z nieba jest karą za straszliwą zbrodnię aborcji i kulturę śmierci, perwersję seksualną i chciwość, pożądanie w odniesieniu do tożsamości mężczyzny i kobiety.
Moje dzieci bardziej szukają swoich wypaczonych grzechów niż życia wiecznego. Rosnące bluźnierstwa i prześladowania moich sprawiedliwych obrażają mnie. Ramię mojej sprawiedliwości nadejdzie teraz. Nie słyszą mojego Bożego miłosierdzia. Muszę teraz pozwolić, aby przydarzyło się wiele plag, aby ocalić jak najwięcej ludzi z niewoli szatana. Wyślij tę wiadomość do wszystkich. Dałem świętego Józefa jako mojego przedstawiciela na ziemi, władzę chroniącą Kościół, którym jest ciało Chrystusa, będzie obrońcą podczas prób tego czasu. Niepokalane serce mojej córki Maryi i Najświętsze serce mojego umiłowanego Syna Jezusa wraz z czystym sercem świętego Józefa będą tarczą waszego domu, waszej rodziny i waszego schronienia podczas nadchodzących wydarzeń. Moje słowa są moim błogosławieństwem dla was wszystkich. Ktokolwiek będzie postępował zgodnie z moją wolą, będzie bezpieczny. Potężna miłość świętej rodziny objawi się wszystkim. Jestem Twoim Ojcem. Te słowa są moje. Orędzie Boga Ojca z 30 października 2018 roku do księdza Michela Rodrigue z Kanady, z Quebecu. Pod filmem link masz, żebyś mógł sobie to również przeczytać.